Cześć, siemanko, siemanko, witam was z tej strony Looke, zapraszam was na kolejny mecz z FIFA Ultimate. Bardzo, bardzo ważny mecz w kontekście oczywiście utrzymania o kolejne trzy punkty. Walczymy ostatni mecz, wygraliśmy gładko jeden siedem, pogrom po prostu w wykonaniu naszym. Są znowu oczywiście zmiany, musimy zmieniać co mecz skład, bo nasi chłopcy coś trochę nie dają sobie rady. Dzisiaj zagramy sobie typowo madrycką obroną, zobaczymy, co z tego wyjdzie i zapraszam was już na pierwszą połowę spotkania z FIFA Ultimate szesnaście. Ach, błąd teraz, głupia strata, jest pierwsza sytuacja już dla zawodników gospodarzy. Czy to wykorzysta? Nie może tego wykorzystać, nasi obrońcy nie śpią, Kiko Casilla też jest zmotywowany bardzo i wychodzą z kontrą, jest Llorente, Llorente podanie do Aduriza, Aduriz, jest sytuacja dla naszego zespołu, Aduriz do Koke, ach, tuż, tuż obok, kurde, tutaj jego nogi było bardzo, bardzo blisko, mogliśmy już wyprowadzić ogromny cios w tym meczu, na początku już samego meczu, ale już widzę kontra zawodników gospodarzy i pięknie Varane ustawiony, nic już z tego nie będzie. Prawa strona znów groźnie, bardzo są, kurde, ciężki ten, ten przeciwnik jest, nasi chłopcy, no Casilla coś tam się rzucił jak szczupak, wybronił to jeszcze rzut roczny dla zawodników gospodarzy, musimy to wybronić. Dośrodkowanie dobre na dwunasty, trzynasty metr, Pepe, wybijamy to, wybij to szybko, dobrze, pięknie, do Llorente, Llorente szybko tam do Koke, Koke jest Aduriz, podanie do Aduriza, Aduriz przytrzymaj tą piłkę, dobrze, Aduriz wypuści mi tutaj Gameza, Gamez już po prostu nie ma sił, jeszcze do środka musimy to zagrać do Aduriza, Aduriz pięknie, jeszcze raz Aduriz, Aduriz podaj mu tam Llorente, Llorente, ach, poprzeczka, jest błąd teraz, Czeryszew, Czeryszew do Llorente, Llorente, sfaulowany rzut karny, nie ma karnego, coś tam jeszcze jakieś obertasy odpierdala, nie wiem co tam się stało, tam powinna być powtórka jakaś chyba sędzia, panie sędzio, jakąś powtórkę tam, nie, dobra, nie żadnych powtórek, mamy piłkę, jeszcze jest Czeryszew, dobrze, Koke, Koke straci piłkę, kurwa, nawąchał się Koki trochę, no i tam trochę mu odpierdala teraz. Ach, Krychowiak, dobre podanie, no, obrońcy dobrze, Jesus Gamez, jest dobrze, Llorente, Vidal, Vidal wypuści mi tutaj Aduriza, pięknie, chłopcy są tak zmobilizowani, no faul jest, groźna sytuacja, bardzo groźna sytuacja, ale oczywiście nie mamy lewonożnego żadnego zawodnika. Koke, nie Koke, może hukniemy to Czeriszewem, Czeryszew jest lewonożny, on już tam podskakuje, widzę Torresa, Czeryszew prosto w mur i trochę, no, no nie bardzo, nie bardzo to wyszło. Wyjdą mi z kontrą teraz, Pepe jest osamotniony, Isco wypuszcza tutaj Konopliankę, Konopliankę jest bardzo mocnym zawodnikiem, dziewięćdziesiąt dwa tempa, no to jest po prostu kurwa rakieta, to jest rakieta. Znowu jest sytuacja, Koke do Llorente, no troszeczkę Llorente jeszcze to przyjmuje, Llorente, Aduriz, nie ma spalonego, Aduriz gol! jeden zero! Pięknie, dwudziesta szósta minuta spotkania, popełniają błędy, koszmarne błędy popełnia ten przeciwnik, my to wykorzystujemy, no panie Boże, bardzo dobrze, bardzo dobrze, nie ma powtórek, bo oni też będą walczyć powtórki, nie chcemy tego oglądać. jeden do zera, dwudziesta szósta minuta spotkania, udało się, udało się w końcu. Kolejny błąd zawodników gospodarzy, no już nie wykorzystamy tego.
Nie wiem, co ten gościu, czy on jest taki słaby, czy po prostu, no, no nie wiem, no nie wiem. Popełnia straszne błędy, my to wykorzystaliśmy. Feghouli przy piłce, doch, kurde, Krychowiak dobrze tutaj, oj, troszeczkę nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, Krychowiak, no, no tam dojść do niego.
Grzegorz Krychowiak. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ta drużyna świetnie się... Krychowiak! Jest bramka!
I jeden do jednego, szybka riposta, szybka odpowiedź, dwudziesta ósma minuta, tracimy bramkę, no cóż, no popełniliśmy taki delikatny błąd w obronie, Pepe się zamotał, no i nic z tego już nie będzie.
Mamy remis. Piłka wpadła tuż pod poprzeczkę strzału.
Groźnie teraz, nasi obrońcy jak zwykle na posterunku, jakiś faul, nie, nie ma faulu, panie sędzio, tam był faul oczywiście, Casilla broni.
Dobre odebranie piłki bez faulu. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Świetnie, brawa dla bramkarza.
Jest groźnie rzut rożny dla naszych przeciwników. Nie lubię rzutów rożnych, ani stałych fragmentów gry.
Pepe. No niesamowite.
Pepe i strzela nam bramkę.
Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki.
Co ten bramkarz odjebał teraz, kurwa? Niepotrzebnie wychodził tam, kurwa, no spierdolił tą całą po prostu, no tak misterny plan.
Wspaniała akcja, zasłużona bramka.
No zobaczmy to w powtórce jeszcze raz.
Piłka leci w pole karne, przepiękna bramka.
I Pepe wychodzi, chuj, tracimy bramkę na dwa do jednego.
Prawda, ale najpiękniejsze było to precyzyjne dośrodkowanie.
Jest groźnie, Vidal, Vidal, on ma torpedę w nogach, Vidal do środka, ach, kurwa, wyczuł ten moment tego podania, jebany, no ma po prostu dobrego skilla.
Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów. Posiadanie piłki remisowe, jak w całym meczu.
I widzę, Krychowiak już tam po prostu nie ma siły, ale jest groźnie, Fuego, lobnie mnie tutaj, nie, nie!
Tak, mecz był bardzo wyrównany i chyba żaden jest szansa na groźną akcję.
Wybił to z ostatnich po prostu centymetrów linii bramkowej i teraz musimy wyjść z kontrą pięknie, Koke.
Kapitalny wynik obrońcy! To byłby gol! Fantastycznie wyręczył bramkarza. Okej.
Koke jeszcze tam na lewo do Czeryszewa, Czeryszew wypuść mi tam po prostu tego Aduriza, on tam pokazuje, wypuść mnie dobrze. Aduriz, dośrodkowanie na Llorente, Aduriz, pięknie Llorente!
Spójrzmy dośrodkowanie. Llorente! Offside!
Tuż nad poprzeczką i tak był offside. A i znowuż teraz błąd.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Wychodzą z kolejną kontrą, Casilla broni na posterunku, ale z kolejny rzut rożny, siedemdziesiąta szósta minuta.
Uderza! Nie ma gola! I będzie rzut rożny.
Nie ma bramki, oczywiście, że nie ma bramki, no kurwa, no na chuj mi to timeline goal czy tego.
Mamy powtórkę. Replay, jedno z dobrodziejstw nowoczesnej technologii wideo.
Wypierdalaj mi z tą powtórką, baranie.
Właśnie w takich sytuacjach technologia linii bramkowej jest bardzo ważna.
Nie ma gola, kurwa! Baranie, rzut rożny teraz dla przeciwników.
Gdyby nie ona, kto wie, czy ta bramka nie zostałaby niesłusznie uznana.
Jeżeli to wykorzystają, to będzie bardzo, bardzo ciężko, już będzie trzy bram, dwie bramki straty, to już będzie po prostu, kurwa, lipa w chuj. Ale zobaczymy, Marcelo z rzutu rożnego, jak to teraz dośrodkuje, nie, nie, nie może, no nie może tego wykorzystać.
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkowo.
Dobrze nas tutaj wychodzą, jeszcze Casilla, jak on to pięknie wybronił, kolejny rzut rożny.
Carvajal świetnie interweniuje.
Znów groźna sytuacja, siedemdziesiąta ósma minuta, zmian nie chce mi się na razie robić, wiem, że są bardzo zmęczeni nasi zawodnicy.
Znowu mają rzut rożny.
No i wybronić to, panowie, kurwa, trzy jeden, wpierdolił nam z pięciu metrów, to nic, ten mecz chyba już przegramy.
Varane, Krychowiak! Ależ piękna bramka!
Znów się troszkę pogubili przeciwnicy.
Jesus James.
James do Czeryszewa, Czeryszew zablokowany jeszcze zrzut z autu.
I będziemy mieli rzut z autu.
osiem minut do końca spotkania. James do Czeryszewa.
Piłka natychmiast trafia na murawę.
Jest jeszcze James. Jeszcze jest szansa do środku i to troszkę za głęboko na Vidala, no. Jakiś tam faul, nie ma faulu, nie ma piłki, nie ma nic. Koniec już szansy chyba na wygraną tego meczu. Jeszcze wybija mi to gdzieś tam w aut.
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
cztery minuty do końca spotkania.
Marcelo.
No ciężko będzie strzelić już dwie bramki, żeby chociaż o jakiś tam remisik. Bardzo by się nam chociaż jeden punkt przydał.
No nic z tego nie będzie.
Casemiro.
Jeszcze jest jakaś sytuacja, jeszcze Koke. Wypuść mi tu Aduriza, Aduriz jest faulowany, no widać ten łokieć, kurwa, Pepe tam. No nic z tego nie będzie.
Ofiarna interwencja.
Sędzia niech widzi, niech widzi takiej sytuacji.
Strzał został zablokowany. No, był na miejscu.
Widać ten łokieć Pepe było jak byk, kurwa.
Świetna interwencja.
No sędzia jest po prostu jebanym frajerem i tego nie gwizdnie. Da wygrać oczywiście przeciwnikom. Wkurwia mnie takie coś, wkurwia mnie taka gra, po prostu sędziowie są tak zjebani tutaj napisani, chuj wie kto to w ogóle tą grę pisał, cztery jeden nie będzie.
No i bramka. Gwizdek rzut wolny.
Co tu jeszcze jest, jakiś faul, chuj wie o co chodzi teraz.
Przed nami statystyki. Spójrzmy na liczbę fauli.
Dobra, koniec, dziewięćdziesiąta już minuta. Jak już powiedziałem, sędziowie są po prostu tak zjebani napisani w tej grze FIFA, nie wiem kto to kurwa programował w ogóle. FIFA też tak tnie, kurwa, laguje, szuka się przeciwnika, kurwa, osiem godzin nieraz. Wkurwia to, nie chce się nieraz grać oczywiście, ale trzeba grać, bo trzeba walczyć o kolejne trzy punkty i nagrywać jakieś filmiki na YouTube'a.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal.
No jeszcze Vidal wypierdolił na rzut rożny, cztery jeden zaraz będzie, strzelą tą bramkę oczywiście.
Zostanie wznowiona rzut rożnego.
I koniec, to jest kurwa, ostatnio żeśmy strzelili bramkę, siedem, pogrom był, teraz jest pogrom dla naszego zespołu, co z tego wyjdzie?
Brawo, skuteczna interwencja bramkarza.
Bramkarz z tego wyjdzie. Jeszcze kurwa, no nie przejął tego, faul.
Chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia?
Jeszcze mają szansę na cztery jeden, wiem, w pierwszej połowie, bo to samo, że myśmy mieli tyle sytuacji jeszcze po gwizdku, znaczy po tym. Ach, blisko było, koniec, koniec spotkania, przegrywamy.
Ależ było blisko. Końcowy gwizdek i trzy do jednego.
Sędzia kurwa dwóch karnych nie widział, ślepy kurwa kret jebany, no i oczywiście no musimy ten mecz przegrać, bo nie mógł tego gwizdnąć, oczywiście nie widział, łokieć Pepe kurwa, każdy widział, nawet to kurwa, no wszyscy widzieli ten łokieć, wszyscy widzieli ten łokieć Pepe kurwa w polu karnym w osiemdziesiątej piątej minucie, faul na Czeryszewie, sędzia oczywiście nie widział, tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, polecajcie oczywiście, trzymajcie się i cześć do następnego.
No niestety.